Hej, cześć moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku GTA San Andreas Prawdziwe Życie. Proszę Państwa, o nie, Karl dopiero wstał, ale nie zauważyłem tej tapety, nie. Schodzimy stąd, idziemy do kuchni. W każdym razie, proszę Państwa, witam Was w kolejnym odcinku waszej przecudownej serii. I jeśli chcecie jutro kolejny odcinek, zostawcie mnóstwo łapek w górę. Powiedzmy tak, no nie wiem, no. Powiedzmy tak, 5 lajków i jutro w środę pojawia się kolejny odcinek. Możecie zostawić subskrypcję na starcie. Mamy tyle siana na koncie, teraz dodajemy wasze łapki, tyle ile zostawiliście, cyk. I co? I co? Ja was zapraszam do oglądania dzisiaj dużo zmian. W ostatnim odcinku Denis wyznała nam miłość. Możemy dostać pracę u gangstera biznesmena. No i zrobiliśmy prawo jazdy. Co w dzisiejszym odcinku się wydarzy, nie wiem, ale no, wy widzicie po tytule zapewne, ale no, zapraszam was do oglądania już bez przedłużania. Proszę Państwa, nie wiem, jaki jest stan naszego konta, dlatego że no po prostu nagrywam ten odcinek już po tamtym odcinku, ale pisaliście, że mam wziąć Denis na randkę na motorze i od tego zaczniemy sobie dzisiejszy odcinek. Proszę Państwa, wsiadam na motor i lecę do Denis, lecę do Denis. Jeśli ona jest w domu, no to bierzemy ją na randewu, jeśli jej nie ma w domu, no to wrócimy sobie tutaj i pojedziemy do niej później. Co prawda umówiliśmy się z nią na późniejszą godzinę, ale fajnie by było zrobić jej niespodziankę i po prostu pojechać z nią na tę randkę teraz. Ale musimy zabrać ją do jakiegoś romantycznego miejsca. Jakie w San Andreas jest romantyczne miejsce? Nie wiem, szczerze mówiąc. No kino chyba, ale tutaj nie widzę nigdzie kina. To nie ma kina w ogóle. Bez kitu, nie ma tu kina. No ale no nic nie poradzę. No kurde, no nie wiem, zobaczymy. Na razie pojedziemy sobie. Chyba że tutaj na pizzę byśmy z nią poszli. W ogóle dzisiaj robimy dziarkę, nie? Pojedziemy potem się umówić na wizytę i zrobimy sobie dziarę. Zależy też po ile będzie, bo jak będzie tysiak od jednej, no to... No i nie ma Denis znowu, coś się z nią dzieje. Z tą dziewczyną jest coś nie tak. Ale dobra, no to pojedźmy sobie wtedy, potem na końcu podjadę odcinka jeszcze zobaczyć, może będzie. Dzisiaj odpuszczamy raczej siłownię, chyba że na końcu odcinka sobie podjedziemy. Ale dobra, my jedziemy do Tatus. Tatus, czyli do tatuaży.
Dobra, panie, ja tu zostawię motor. Idę się spytać, ile kosztuje dziara. Moi drodzy, możemy się umówić na wizytę teraz. I tutaj będziemy mieli Grób 45. O kurde. Pistolet. Nie no. Góra prawego Afryka. 90. Plecy. Grove Street. Los Santos. Ej, 150 za Los Santos. A patrzcie, jak to fajnie wszystko spluwa, ale zobaczcie, jak to fajnie wszystko by wyglądało. Nie no, nie będzie, nie no, to jest... Dobra, biorę tego kałacha. 450. Lewa klatka. Spluwa. Nabój. Ej, nie, bo to jakieś takie gangsterskie są. Dobra, nie chcę nic, to sobie. A nie, zrobiliśmy sobie dziarkę tu. No dobra, no to nie wiem, zróbmy jeszcze coś. Prawa klata, dół pleców, plecy, są plecy, są plecy. Dobra, ale my mamy już na plecach. Ej, dobra. Skoro mamy już na plecach, to dobra, dwie dziarki nam starczą. Przynajmniej na razie. Panie, mogę się umówić na kolejną wizytę. Dobra, kolejną wizytę mamy w następnym odcinku albo w następnym odcinku, czyli za dwa odcinki możemy mieć kolejną wizytę. No i mówiłem się za dwa odcinki, żeby uzbierać trochę siana, bo drogo w tym tatuaży są. Dobra, widzowie. Stwierdziłem, że podejmujemy się pracy jako ochroniarz, ale teraz zatrzymajcie i zapytajcie siebie sami, gdzie. Czy w Burger Shocie, czy właśnie u tego gościa. I jaką byście wy wybrali opcję? Bo ja wybieram opcję u tego gościa. U tego gościa, proszę państwa, stwierdziłem, że to jest dobra stawka, a my potrzebujemy teraz pieniędzy. On nam od 3 do 10 tysięcy może zapłacić. Więc naprawdę dla mnie to będzie plus, nie? Jeśli on nam serio zapłaci. Patrzcie, tak się spieszę, że nawet pędzę do niego już. O Jezus, policja. Dobra, i to nawet dwie. I, panie, nie przejechałem jeszcze, nie przejechałem jeszcze. Dobra, proszę państwa, no i zielone. To miasto mnie kocha. Dobra, jedziemy sobie tam. No i zobaczymy, co tam ciekawego.
Dobra, policjant mnie przeprosił, bo to była jego wina i po prostu trochę mamy małe skaleczenie, ale nic nam nie będzie. To jest ten policjant przed nami. Dobrze, panie władzy, nic się nie stało. Dobra, jedziemy. Ej, ale nie, bo on nie może wiedzieć, jak my wjeżdżamy do tego gangstera. Powiem, żeby on pojechał dalej. Dobra, chyba nie będzie widział. Dobra, wjeżdżamy sobie na... Miejmy nadzieję, że on jest, bo ja nawet mu nie dałem znać. Jezus, on ma co chwilę nowe fury, jest. Dobra, no, idziemy do niego. Dobra, ziomale, umówiłem się z nim na stawkę od 3 do 10 tysięcy, zależnej od pracy. Mamy chronić tej willi. Ale no za 3 koła, no to mogłem się z nim umówić na stawkę 10, jeśli pomiędzy 15, ale no dobra. No zobaczymy, ile nam będzie płacił. Na początek dzisiaj mamy tylko go gdzieś zawieźć. I to będzie tyle, więc mam poczekać w jego BMW. Dał mi już klucze. Mam po prostu go zawieźć w pewne miejsce. No co z moim motorem, wrócę tutaj po ten motor. Więc nie jest źle. Czekamy. Dobra, proszę państwa, jedziemy jego betą. Mamy robić za ochroniarza, bodyguarda i jego szofera. Ale na razie dzisiaj mamy tylko robić za szofera. Go po prostu pozawozić w parę miejsc. Więc no dobra. My musimy... No jedź, jedź, jedź. My musimy tutaj, proszę państwa, mocno uważać. Dobra, wyprzedzę go, zdążę chyba. Zdążyłem. Mamy po prostu się pospieszyć. Ty gościu na rowerze, ty to jesteś mocny. Dobra, mamy go zawieźć do Burger Shota. Nie wiem po co, czemu on się tam żywi, ale no. Ale no dobra, no nie wnikajmy w to. Jezus, jedziemy go zawieźć. Za tą zawózkę nam... Wow, też dzisiaj zapłaci, więc okej. Jezus, jaki gang motocyklów. Dobra, Burger Shot. To jest gdzieś tam, w tamtą stronę. I też sobie tam pojedziemy. Co, tu fury jeżdżą, ja Dobra, mamy go. Burger Shot jest gdzieś tutaj, z tego co pamiętam. Tak, mamy nawet zaznaczony na mapie. Więc podjedziemy sobie tam. Dobra, ja sobie wjadę od tej strony. Wjeżdżamy od tej strony. O, nawet tu mam jakiś znacznik. Ale no dobra.
Jesteśmy na miejscu. A tutaj zaparkuję. Dobra, mam jechać, odstawić betę, wziąć swój motor i to na tyle, więc ja sobie tam jadę. Dobra, proszę państwa, motor wzięty już od nich. Więc teraz ciśniemy sobie do domu. A dostaniemy przelew zaraz, więc czekamy sobie na ten przelew i ciekawe, ile zgarniemy za tą pracę, którą wykonaliśmy, czyli w sumie szofarstwo, a to był taki dzień próbny, więc no dobrze, że chodzimy na siłkę, bo przynajmniej będziemy mogli go dobrze chronić. A jutro, z tego co wiem, będziemy chronić dom, więc no grubo, czyli w następnym odcinku, bo my jedziemy teraz do domu się przekimać, ale no w następnym odcinku po prostu, może tak jak będę mówił, będzie wam łatwiej to pojmać. Albo wiecie co, zanim pojedziemy do domu, sprawdzimy, co z Denis. Czy ona już jest, bo jest taka późna godzina, może ona w pracy była albo coś. Więc ja sobie tam pocisnę. Proszę państwa, jest Denis. I mówiłem się z nią na tą godzinę i jest. Uwaga, co nam powie. Cześć, Karl. Coś jeszcze? Dobra, jedziemy z nią. Ej, ja bym się w sumie napił, ale nie, no już tam byliśmy. Ostatnio z nią, więc ja bym z nią pojechał do pizzerni. Ja bym pojechał z nią do pizzerni. I tu jest ta pizzernia, więc... Chodź. Idziemy do pizzerni. No chodź. Jezus, jak to romantyczne. Jakie to jest romantyczne. O, Karl, widzę, że się spoko odżywia. Wygląda na to, że jej się podoba, ale zabierz się lepiej do domu. Ale to była rendezvous, nie? Bez kitu. Ale to była randka, widzowie. Naprawdę ostra. Oni się tam jeszcze, Jezus, za ręce złapali. Czyżby Karma nową ma dziewczynę w końcu. Po tylu latach. Tak, chce się umówić na następną randkę, niedługo nie będzie w stanie. Proszę państwa, Karl ma nową dziewczynę. Jesteśmy w związku, co prawda nie będziemy mieszkać jeszcze razem, no bo to jest zbyt Zbyt za szybkie. Ale no mieliście nosa z tym, żeby ją wziąć na motorze. Na motorze, wiecie, zawsze raźniej. Możemy zawsze po nie podjeżdżać na motorze. Bo jakbyśmy rowerem podjechali, dobrze, że my w ogóle zrobiliśmy kategorię A i B. Bo jakbyśmy na rowerze podjeżdżali, no to... Aj, lipa by była, lipa. Ale dobra, widzowie, ja lecę w kimę i widzimy się następnego dnia. Dobra, proszę Państwa, witam następnego dnia. Lecimy sobie na siłkę. Lecimy sobie na siłkę. Trochę potrenować, popakować. No i zobaczymy, co tam dla nas ciekawego będzie. A, w ogóle zapomniałem. Ej, przypomniało mi się teraz, że tamci muszą nam zapłacić za ten właśnie, za ten właśnie dom. Ale dobra, to zaraz im przypomniemy. Napiszemy im SMS-a. Napiszmy im, jak wejdziemy. Dobra, SMS napisany, a my zaczynamy pakować, proszę Państwa. Bo musimy do naszej nowej pracy być legitni. Więc ciśniemy. Nie wiem, czy my wchodzimy w złą ścieżkę. Nie wiem, co dalej, co w przyszłości z tym. Ale nie, no to jest chyba tylko ochrona, więc ochrona, szofer, no i bodyguard, więc miejmy nadzieję, że to się źle nie skończy. I w ogóle przyszedł mi przelew i dostałem 3500, więc cyk, wpadł na nasze konto 3500. Ej, za taki jeden kurs jako szofer, no to powiem wam, że naprawdę mocny musi być. Mocno musi to być. Naprawdę, bo no, czegoś takiego to się jeszcze nie spodziewałem. Dobra, dostaliśmy tu w pierdziel. Czy robimy sparring dalej? Ja myślę, że chyba nie. Chyba odpuścimy sobie dzisiaj sparring. Po prostu, dobra, to weźmiemy sobie dyszkę tylko. Odpuścimy sobie sparring na dzisiaj. Tylko po prostu potrenujmy. Moi kochani, dostałem dziwnego SMS-a. Odpisali mi to małżeństwo, które wynajęło od nas mieszkanie, że ktoś napadł. Wjechała jakaś grupa i po prostu napadli na ten dom. Znaczy się, no, zagrozili im, że mają się stąd wyprowadzić. Jest to dziwna sprawa, czyżby przeszłość Karla go dopada?
No i powiedzieli, że zrobią nam przelew, więc cyk, 800 dolarów na nasze konto, już więcej tam nie będą mieszkać. Po prostu zostawili nam klucze, więc ja sobie podjadę po te klucze, no ale jadę zobaczyć, jak to mieszkanie wygląda, czy coś się z tym mieszkaniem stało, czy nie. Niby jest mocno zdemolowane, więc jeśli jest mocno zdemolowane, no to naprawdę złapię go, złapię kogoś i po prostu go kropnę, nie? Bez kitu. No dalej wyjazd. Bo ja no nie wierzę w to, że ktoś napadł na ten dom. Nie no, garaż jest chyba normalny. Tak, garaż jest normalnie. Wchodzimy do domu. Ej, no nie, no dom wygląda normalnie. Nawet tak samo bym powiedział. Ej, ale słyszę jakieś kroki. Słyszę jakieś kroki. Choć cukar znalazł. Ale słyszę jakieś kroki w swoim mieszkaniu. Ej, ktoś zwiał oknem! What the fuck, ktoś zwiał oknem, ale nie no, wszystko wygląda normalnie. Jeszcze chcę zobaczyć garderobę, bo może tam ktoś siedzi. Nie no, garderoba też jest czysta. Kar, weź tam zobacz. Garderoba jest też czysta, ale no... Dobra, wszystko jest czyste. Ale ktoś zwiał oknem i... Wydawało mi się, że widziałem coś różowego, ale nie wiem. Nie wiem, dobra, zamykam ten dom. Moi drodzy, zamknąłem ten dom, wracam do siebie. Tam do domu na tego drugiego. Masakra z tym, co tu się stało właśnie w tym momencie. Przepraszam bardzo. What the fuck. Kar jest taki zdenerwowany, że nawet już na przepisy nie patrzy. Ej, musimy zrobić śledztwo, naprawdę. Musimy zrobić śledztwo i się dowiedzieć, bo... No... Jeśli to są serio balasi, no to będziemy musieli się zgłosić do pewnego pana z życia z Gangster Life. Ale jeśli to nie są balasi, to dopniemy sami tego czegoś, nie? Więc lepiej, że się przyznali. Moi drodzy, chyba nie musimy robić śledztwa. Odezwał się do mnie były Ballas, który był kiedyś w gangu Families.
Z CJ-em, no i teraz został Ballasem. I całej Grove Street go nie nienawidziło i chce się spotkać. I zobaczcie, ja wziąłem ze sobą z domu tą klamkę, ale no wezmę ją ze sobą, bo myślę, że mi się przyda, więc nie wiem, ja jadę się z nim spotkać, jest koło godzina 17, więc ja jadę się z nim spotkać, ale wiecie co, dla bezpieczeństwa wezmę samochód, bo samochód to się obije, a na motorze jakbyśmy pojechali, no to mu jakby strzelał, no to mógłby nas kropnąć, więc jadę się z nim spotkać w pewne miejsce. Tylko nie wiem, czy ja mu mogę ufać. Powiedział, że będzie sam, więc no dobra, no jeśli będzie sam, to będzie ok, ale jeśli nie będzie sam, to chyba coś mu zrobię, ale no jadę tam. Jedziemy w ogóle w miejsce, w którym kręciliśmy bączki. Tam się chcę spotkać. Wy widzicie, ile tu jest balasów. Ale z tego co wiem, powiedział wszystkim, że mamy na razie nie dotykać. Więc bezpiecznie sobie pojedziemy. Dobra, proszę państwa, to jest gdzieś tutaj. Jest tu, widzę go. Ale ustawię sobie samochód. W razie czego. Czego chcesz? Odłóż tą klamę, nie będzie ci potrzebna. Chcę o czymś pogadać. To mów. Chcę kupić twoje mieszkanie. Które? Na Grove Street. Czyli to ty wykurzyłeś tamtych. No, widzisz, potrzebne mi jest. Na Grove Street. Jesteś tego pewien, ale wiesz, że jak ci zieloni to jadą. Przecież byliśmy w jednym gangu. Stary, odłóż tą klamkę. A mogę ci zaufać? Możesz. Dobra, dobra, odkładam tą klamkę. Chcę kupić twoje mieszkanie. Nie podejdę do ciebie, bo chcę kupić twoje mieszkanie na Grove Street. Za ile? Dam ci 8000. 10 koła. Jest to dość grube mieszkanie. No 8, 9, 12. No dobra, to niech będzie już to 10,5.
13. Dobra, dobra, będzie za 13. Dobra. Nie pojedziesz ze mną. Spotykamy się na tym Grove Street. Przy Grove Street. Za tymi tymi. Dobra, okej. Widzimy się tam. I masz mieć gotówkę. Dobra, widzowie, sprzedajemy Ballasowi dom na Grove Street. Mam nadzieję, że nikt się o tym nie dowie. Bo jeśli ktoś się dowie, no to będziemy mieli niezły przypał. Ale chyba wiedział, gdzie się spotykamy. Przynajmniej mam nadzieję, że to skumał. Jeśli jego ludzie będą mnie chcieli dotknąć albo coś, to im coś zrobię. Dobra. No ja muszę się zjechać tu. Tutaj jadę się z nim spotkać. Ale coś mu nie ufam. Dobra, on zaraz tu powinien być gdzieś. Dobra, ja się ustawię. Stanę z samochodem do ucieczki w razie czego. Mamy tego deala? Dobra, ja ci daję klucze. Ty mi dajesz 13K. Masz 13 300. Dobra, może być. 13 300. I jak coś, ja ci tego nie sprzedawałem. Kupił ktoś inny ode mnie i ty... I tobie sprzedał. Okej, spoko. Dobra. Deal dopięty? Dopięty. Dobra, moi drodzy, 13,5 tysiąca, cyk, wpada na nasze konto. Dobra, nara, nie znamy się. I nie pisz do mnie. Dobra, luz. Ale myślę, że to nie nasze ostatnie spotkanie. Oby było. Dobra, moi drodzy, w każdym razie 13,5 tysięcy spłaciliśmy. Dom na Grove Street już nie jest nasz. To jestem na nich zły, bo no zrobili nam trochę, jakby wam to ująć, rozpierduchę. Ale no. Dobra, moi drodzy, ja już w domu, sprzedaliśmy dom. Zrobiliśmy dzisiaj dużo rzeczy, znaleźliśmy nową pracę, więc jesteśmy na plusie. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli chcecie kolejny z tej serii, powiedzmy w piątek, to zostawcie tutaj dużo łapek w górę, sorry, mam czekawkę. Pamiętajcie, że każdy jeden like to 150 dolarów, ale jutro to będzie ostatni odcinek, bo teraz będziemy czuli, że będziemy dużo zarabiać. Strzelcie suba na dole i co? Do następnego, trzymajcie się, siemanko.